O co chodzi z tymi winami Ice? Moet Ice, Mionetto Ice, nawet Dorato ma wersję Ice. No, że do picia na lodzie. Ale czemu? Czym się różnią? Cześć, jestem Iwo, jestem sommelierem, więc odpowiadam, nie mam pojęcia. Ale spróbujmy to rozkminić. No na logikę, jeżeli rekomendują do picia z lodem, to pewnie są niedobre. No bo dodając lodu maskujesz smak i aromat. Dlatego na weselu dają ci zmrożoną gorzołę. Sprawdźmy. No więc, te wina Ice są chyba zwykle po prostu słodsze. Moet Ice od zwykłego też. Mionetto Ice jest słodsze i jeszcze lżejsze. Co jest trochę bez sensu, bo lód to jeszcze rozrzedza. To zupełnie różne wina, no nie umiem powiedzieć, które lepsze na lodzie. To, które wolisz bez lodu. Ice ładnie pachnie. Nie widzę logiki, dlaczego to ma być do picia na lodzie, a to nie. Myślę, że to taki chwyt marketingowy. Lód do wina dodają ci, no, no nie koneserzy. I oni często lubią słodsze, łagodniejsze. To im napiszemy Ice, to im nie będzie głupio, że wino z lodem piją. Ale ja ci radzę tak, miej w pompie to, czy głupio, czy nie głupio pić wino z lodem. Wtedy każde, które chcesz, jest ice.